Piątek, piąty tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z pierwszej Księgi Królewskiej mamy spotkanie Jeroboama z prorokiem Achiaszem z Szilo. Jeroboam to będzie mężczyzna, człowiek, który w pewnym sensie doprowadzi do rozłamu państwa Izrael. Wspaniałe królestwo Dawida, królestwo Salomona ulegnie podziałowi, tak jak to zapowiedział Pan Bóg Salomonowi, że za twoje grzechy, za to, że serce odwróciłeś od Pana Boga, dziesięć pokoleń odejdzie od, od Judy i, i tak naprawdę rozleci się, można powiedzieć, państwo na, na dwie części. I teraz to następuje, to znaczy prorok zapowiada słowo pańskie, które Bóg wcześniej powiedział i, i kieruje, można powiedzieć, do Jeroboama to słowo, w jakimś sensie czyniąc go odpowiedzialnym, czy, czy powierzając mu zadanie rozdzielenia czy rozpadu państwa. Jest bardzo ciekawy kazus, bo tak z punktu widzenia zewnętrznego mogłoby się wydawać, że Jeroboam robi szkodę krajowi, że przecież to tak nieładnie niszczyć kraj, że tak nieładnie sprzeciwiać się królowi, że trzeba być królowi posłusznym, zwłaszcza że to jest Salomon, mądry król, co by sobie pomyślał Dawid, ale Jeroboam tego nie robi ze złośliwości. Jeroboam nie robi tego dlatego, że, że nie lubi króla albo dlatego, że nie lubi ludu. Po prostu Jeroboam robi to, co każe mu Pan Bóg. To, co każe mu Pan Bóg. I to jest chyba najtrudniejsze w historii, że wtedy, kiedy są rozłamy w kościele, we wspólnotach, kiedy są różnego rodzaju rzeczy, że my od razu osądzamy, że to na pewno jest grzech. Niekoniecznie, niekoniecznie. Czasami ludzie działali, można powiedzieć, z natchnienia Bożego, bo Pan Bóg chciał ukarać, czy Pan Bóg chciał pokazać konsekwencje grzechu. Niekoniecznie po prostu walka oznacza to, że nie jestem z Bożego Ducha. Może ktoś po prostu jest przez Pana Boga posłany do zrobienia takiej rzeczy, która się nam wydaje, patrząc z tej naszej perspektywy, jakoś rzeczą przeciwko nam, przeciwko ludowi, czy przeciwko wspólnocie. To znaczy, że życie nie jest łatwe i to nie tak łatwo rozpoznać, czy ktoś jest z Bożego Ducha, czy nie z Bożego Ducha. Natomiast naprawdę najważniejszą rzeczą jest to, żebyśmy my w sumieniu, przede wszystkim my w sumieniu modlili się bardzo i byli otwarci na to, czy to, co ja robię, naprawdę jest z Ducha Świętego, czy naprawdę Bóg mną kieruje, czy niestety czasami jest tak, że, że, ja, że ja mówię, że to z Bożego Ducha, ale myślę tylko o swoich, o swoich interesach. Psalm osiemdziesiąty pierwszy mówi o tym, że Bóg e, mm, zwraca się do swojego narodu, żeby nie miał innego Boga, żeby nie miał cudzego Boga, że nie będzie się kłaniał, żeby się nie kłaniał obcym Bogom, bo Pan Bóg wyzwolił Izraela z ziemi egipskiej. Można by powiedzieć, no przecież to jest oczywiste, skoro Pan Bóg tyle zrobił dla, dla nich, no to powinni być mu wdzięczni, nie powinni odchodzić do obcego Boga. Ale zaraz czytamy w drugiej strofie, lecz lud mój nie posłuchał mego głosu, Izrael nie był mi posłuszny.
I owszem, można by powiedzieć, no ci, co później żyli, to mogliby być nieposłuszni, mogliby powiedzieć, no to nas nie wyzwoliłeś, wyzwoliłeś naszych praojców czterysta lat temu, osiemset lat temu, no to co się przejmować, po prostu no my nie doświadczyliśmy Twojej łaski, więc nie mamy takiego poczucia, żeby Ciebie słuchać. Ale przecież widzimy z Księgi Wyjścia, że nawet w czasie, w czasie wyjścia z niewoli egipskiej, nawet ledwo wyszli, ledwo wyszli, po prostu to narzekali. Co z tego, że widzieli, że Bóg dokonywał plag, co z tego, że przeszli suchą nogą przez Morze Czerwone, co z tego, że jedli mannę, co z tego, że jedli przepiórki, jak i tak wielu z nich się buntowało. Można powiedzieć, że bunt, grzech jest trochę naszą naturą. Jesteśmy po prostu grzeszni, jesteśmy, mamy skłonność do grzechu i nieraz szukamy winnych, mówimy, czemu ludzie odchodzą od Kościoła, dlaczego jest coraz mniej powołań, czemu się dzieje tak czy owak. Wróćmy do tej najprostszej prawdy. Człowiek ma skłonność do grzechu. Owszem, są różne, przeróżne przyczyny, ale żeby sobie też jasno powiedzieć, tacy jesteśmy. My jako ludzie tacy jesteśmy. Czy to świeccy, czy księża, że, że mamy skłonność do grzechu i, i z tej skłonności bardzo często korzystamy, korzystamy i potem robimy takie rzeczy, że one są buntem nawet przeciwko samemu Panu Bogu. Pięknie to pokazuje Ewangelia. Ewangelia opowiada o uzdrowieniu głuchoniemego. Jezus zrobił dla niego fantastyczną rzecz. Człowiek, który, który miał problemy z, yy, ze słyszeniem, który miał problemy z, z mową, z właściwym mówieniem, zostaje uzdrowiony. I teraz Jezus zrobił bardzo ważną rzecz, to znaczy przywrócił mu możliwość słuchania i mówienia. I teraz Jezus prosi, proszę was, żebyście nie mówili. Ty nie mogłeś mówić, dlatego że, że byłeś chory, a teraz ja was proszę, żebyście nie mówili o tym, co się stało. Ktoś by powiedział, no ale jak to nie mówić? Przecież jak o tym można nie mówić? No bardzo prosto można nie mówić. Jakby ktoś powiedział, jak zostałeś uzdrowiony, albo co się stało, że zostałeś uzdrowiony. Zostałem uzdrowiony, ale przepraszam, nie mogę o tym mówić. Dziękuję. Wystarczyłoby tyle. Nie mogę o tym mówić. Ty, czy byliście tam świadkami? Co się tam wtedy stało? Byliśmy świadkami, ale nie możemy o tym mówić. Czy to jest niemożliwe? To jest możliwe. To jest możliwe. O wiele łatwiej jest nie mówić, jak się jest zdrowym, niż mówić, jak się jest chorym. I owszem, wiele jest pytań, dlaczego Jezus zabrania mówienia, ale mnie osobiście się wydaje, że bardzo często Jezus zabrania mówienia, żeby ludzi wystawić na próbę, żeby powiedzieć, zróbcie wy dla mnie coś dobrego. Jeśli ja potrafiłem dla was zrobić tak wielki cud, to znaczy przywrócić mowę, to zróbcie coś dla mnie i posłuchajcie mnie. Bądźcie mi posłuszni. I to, co chyba najsmutniejsze jest w tym, że, że jednak im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali, że kompletnie nie słuchają Jezusa. A jeśli nie słuchają Jezusa, to znaczy, że cały sens przyjścia Jezusa nie ma, nie ma sensu, bo, bo Jezus nie przyszedł po to, żeby, żeby uzdrawiać, tylko Jezus przyszedł po to, żeby nam przekazać Słowo, żebyśmy byli temu Słowu posłuszni, bo tylko będąc posłuszni temu Słowu, możemy naprawdę osiągnąć życie wieczne.
Tu jest jakby klucz w tym wszystkim, nie? Że jeśli Jezus taką prostą rzecz ci każe zrobić, no banalną rzecz, żeby nie mówić, to czemu mówisz? Czemu mówisz? I tak jest z wieloma innymi przykazaniami, że Jezus nie wymaga od nas nie wiadomo jakich rzeczy. Jezus wymaga posłuszeństwa Słowu. My Go prosimy, prosimy o cuda, błagamy o wiele różnych spraw, a dużo prostsze rzeczy nie potrafimy zrobić, czy nie chcemy. Tu się zaczyna wiara. Czy ja naprawdę wierzę, że to, co mówi Jezus, jest prawdziwe? Czy ja wierzę w to, że to, co mi Jezus nakazuje, powinienem wziąć sobie do swojego serca? Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.